No, ponownie witam w cyklu Niewiadówka prawie nówka. Chciałem Wam pokazać, jak wyszło opiankowanie podłogi. Proszę bardzo. Jest to zrobione na siatce z drutów. Trzyma się bardzo mocno. Jest to, proszę, pokażę Wam tutaj podłogę. O, widzicie, jak, jak wyszła cała podłoga pięknie. Tylko Wam pokażę, jaka to jest pianka, żebyście <clears throat> wiedzieli, co brać, co stosować, żeby naprawdę... To jest właśnie pianka tego typu. Polstor Polinor, coś takiego. I to jest naprawdę porządna pianka, porządnej jakości. Sprawdzałem, e, które pianki są najlepsze, które najlepiej trzymają ciepło i polecam to. I po odpowiednim zrobieniu siatki i odtłuszczeniu piana naprawdę trzyma się, nie ma mowy, żeby to oderwać. Polecam taki sposób ocieplenia.